I to dotyczy właśnie normalnych szczepionek. Tak samo jak WZWB, którą się daje już w pierwszej dobie. A proszę zobaczyć, jaka dawka jest. Pneumokoki. To są wszystko dawki wielokrotnie przekraczające dopuszczalne normy z toksykologii. No to takich nieuków mamy niestety. No i tutaj Państwo widzicie, że posłowie jednak pilnują swojego interesu i się nie szczepią. I jakoś nikt nie mówi o tym, że trzeba przymus szczepienia wprowadzić dla posłów czy urzędników. No a w pierwszym rzędzie powinno być wprowadzony przymus szczepień dla posłów i urzędników, no bo jeżeli to są ci zbawcy narodu, to naród powinien dbać o nich i zafundować im bezpłatnie te szczepionki. Najlepiej wszystkie razem od razu. Czyli w momencie, kiedy zostaje zaprzysiężony na posła, czy inaczej. Nie będzie zaprzysiężony, jeżeli nie wykaże, że jest zaszczepiony na wszystkie choroby. A proszę zobaczyć, nie ma żadnego związku. Gruźlica. Największy szczyt był w latach tam 90., <coughs> przepraszam, ubiegłego wieku, czy 80., a szczepienia wprowadzono dopiero tutaj. Żadnego nie ma efektu. Odra, to samo. Był spadek, a oni dopiero tu i nastąpiło zahamowanie spadku. Dziękuję. Słucham. Pytania. Jeżeli Państwo jeszcze macie wytrzymałość i czas.
Czy warto brać węgiel profilaktycznie?
Nie rozumiem.
Czy węgiel warto brać profilaktycznie?
A po co?
Nie, tylko wtedy, kiedy jest jakiś ten.
Może Pani brać też codziennie wieczorem kieliszek koniaku profilaktycznie. Bardzo dobrze na serce robi. Tak mówił profesor Gamski, to nie moja sprawa.
Mm.
Proszę Panią, cała tak zwana profilaktyka to pojęcie.
Mhm.
To jest tak samo jak dzisiaj się mówi wojna hybrydowa. A na czym to polega? No bo wojna to jest zawsze jednego z drugim. A rodzaj może być różny. A wojna hybrydowa to tak jakby kobieta jednemu dawała i drugiemu dawała. I jednocześnie hybrydowa, nie? Podwójnie. No to tak się nie da. Także nie ma pojęcia profilaktyki jako leczenia czy zapobiegania. Jest zwykła higiena.
Mhm.
U niektórych to wpływa, ale czy Państwo oglądacie czasami Discovery czy Planetę? No to widzicie, jakie te slumsy są w Afryce czy w Azji. Nie słyszałem w ciągu ostatnich 80 lat o jakiejkolwiek epidemii tam. No to jak to? U nas musi być wyszorowane do białego i jest epidemia, bo co chwilę nam tu grożą, a tam jest burdel taki, gnój płynie środkiem ulicy i epidemii nie ma. To jak to się dzieje?
Cuda.
Macie najlepszy dowód, że to jest fikcja literacka, co mówią. Po prostu pod pretekstem epidemii i straszenia ludności okradają ludność. Nic więcej.
Słucham.
Ja mam pytanie, jak się można chronić przed działaniem na przykład chloru czy fluoru?
A to już jest gorsza sprawa. Chloru to najłatwiejsze. Wystarczy, bo cała woda jest chlorowana.
No właśnie o to chodzi.
Wystarczy gorącą wodę wlać do wanny, poczekać te pół godziny, aż ostygnie do tej temperatury 30 tam parę stopni i ten chlor wyparuje. To samo w gotowaniu czy w czymś innym.
Mhm.
No ale fluor jeszcze.
Fluor na razie to te filtry Brita są najprostsze.
Tak.
A dlaczego Brita, a nie inne?
Bo mają wkład węglowy.
Mają węgiel też.
Aktywnie.
Większość ma węgiel.
Nie, bo widać, kiedy się zatyka.
Tak, aha.
Na początku leci bardzo szybko, a po jakimś czasie, w zależności od tego jaka woda, zaczyna kapać. To trzeba wyrzucić. Inne nie mają tego, te wszystkie odwrócone osmoza, no nie ma tego. Więc nie wiecie, w którym miejscu, momencie należy zmienić. A dlaczego nie wiecie? No bo przecież to nie jest woda, która płynie o standardowym stężeniu jakimś, tylko jak gdzieś tam coś robią, to ma więcej zanieczyszczeń, jak nie, to mniej. Czyli może być okres, że po 2 tygodniach już się zapcha, a może być okres, że 2 miesiące działa i się nie zapycha. A w tej Brita to widać. Tylko dlatego.
Okres ważności to dla nas.
To ja jeszcze mogę zapytać, ponieważ zajmuje się Pan też historią, badaniem historii, czy raczej odczarowywaniem. Mam pytanie, ponieważ bardzo jest oczywiście promowana książka Normana Davisa i mogę sobie tylko, i cała jego literatura, mogę tylko się domyślać, jakie jest Pana zdanie. Czy może Pan podać jakieś argumenty dotyczące właśnie tego, że jest to pewna kreacja, a nie badanie historii? W przypadku Normana Davisa.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć jedną rzecz. Co to jest Davis?
Nie wiem.
Brytyjczyk.
Tak.
A dlaczego on przyjechał z Londynu do Polski? I od razu dostał katedrę na uniwersytecie.
Tak.
Po to, żeby nam
To wiemy. To jest pewien rodzaj ruchów takich okupacyjnych poniekąd.
Przecież ten człowiek jeszcze w latach 90., nie, jak w telewizji był przed wyjazdem do Anglii z powrotem, po polsku nie umiał.
Mhm.
No to co on mógł nowego napisać, nie mogąc przeczytać dokumentów?
Mhm.
On tak jak Komisja Edukacji Narodowej, czyli Samuel Dupont, miał i mieszać tutaj. No i to robił. Anglii jest zawsze potrzebne świeże mięso. Stąd ta wielka Lechia, te wszystkie, za przeproszeniem, pieprzenia, żeby młodzież nastawiła się bojowo. A najgłupsza rzecz to jest właśnie branie udziału w awanturach, które nas nie dotyczą. Proszę zobaczyć, jak wyglądają Czesi, niezniszczeni w czasie II wojny światowej, jak wyglądała Warszawa. A jeszcze jedno, proszę Państwa. AK komu podlegało?
rządowi londyńskiemu.
Państwo wciąż nie chcecie patrzeć na mapy. Anglia jest wyspą. To nikt nie mógł się na wyspę dostać, nie przepływając przez morze. No a tutaj była straż, która każdego wychwytywała. Tak taki goniec z Polski przyjeżdżał, to kto go pierwszy przepytywał? MI6, szósty Departament Sabotażu i Dywersji. A dopiero potem pozwalali się spotkać z kimś tak zwanego rządu londyńskiego, albo też nie. Kto opłacał? No opłacał MI6. To była normalna agentura angielska. Dlaczego <clears throat> plan burza był? Cały czas rzuty, bo rzuty samolotów w tamtym czasie starczały do Polski. Na Litwę tam już to za daleko było, już samoloty nie miały paliwa. A wszystko, co do nas przychodziło, musieliśmy do 1943 roku włącznie oddawać na wschód. Dlatego w Warszawie w czasie powstania nie było broni. Było około 3000 sztuk broni, w większości krótkiej. A była dywizja pancerna. No jaki idiota z pistoletami rzuca na dywizję pancerną. A było, mówi się, że zaprzysiężonych było tam 40 tysięcy. No dobra, ale broń miało tylko 2000. To chodziło o depopulację. Ten sam numer powtórzyli w roku 70 w Wietnamie. Tak zwana ofensywa Tet. 50 tysięcy Wietnamczyków południowych zostało wymordowanych tylko dlatego, że już sprzedali ich w procesie, no, tych tajnych rozmowach, że Amerykanie się wycofują, przyjdzie Wietnam Północny tam. Więc tych patriotów wietnamskich musieli wymordować, żeby tam ci mieli łatwiej. Prosta rzecz. U nas też wymordowali przecież powstańców, to młodzież najbardziej, że tak powiem, bojowo nastawiona. Za to za nic. Wdawanie się w awantury, których cel jest nieznany, jest absolutną głupotą. Tak samo jak wojsko. Mówię, u nas nie ma armii jako takiej. Proszę zobaczyć. Organizuje się tak zwane drużyny strzelca. A kto to był strzelec Piłsudskiego? Piłsudski jako ten agent, Ginet Selman, zgłosił się do szefa wywiadu Austro-Węgier w 13 roku i powiedział, że ma 100 tysięcy zaprzysiężonych ludzi, potrzebuje tylko broń. No bo wiadomo było od 1905 roku, że się szykuje wojna.
No i ten dowódca, szef wywiadu Austro-Węgier porozumiał się z swoim odpowiednikiem w Cesarstwie Pruskim i przygotowali 100 tysięcy karabinów i 3 miliony patronów, czyli kul. No i zgłosiło się setka ludzi. To była cała organizacja Piłsudskiego. A Strzelec powstał w Krakowie, wcale nie jak oni teraz mówią, w Lwowie i tam w 1908, tylko w Krakowie w 1914. Wszyscy w Polsce wiedzieli, że to jest organizacja niemiecka i nikt do tego nie szedł. Dlatego tylko kompania liczyła 100 osób. Ta pierwsza kadrowa tak zwana. Bo to była agentura niemiecka i to wszyscy wiedzieli. To po co mieli iść? A państwu się wydaje, że Matejko to namalował ten obraz dla kogo? Grunwald. Albo Sienkiewicz pisał Krzyżaków i Kraszewski też Krzyżaków. Dla kogo? Kto za to zapłacił? Przecież, proszę państwa, w tym czasie istniała cenzura. Każda książka musiała mieć cenzurę. Ja widziałem nawet Fredry, komedia, musiała mieć zezwolenie na cenzurę i numer cenzura. Ten duży Grunwald to zakupił jeden z bankierów tego Kronenberga. Jeden z jego dyrektorów. On zapłacił. Ja się pytałem dzisiaj, ile takie coś kosztuje. Samo płótno, przygotowanie płótna to jakieś 60, nawet 80 tysięcy. No to skąd malarzyna miała 80 tysięcy przy dzisiejszych pensjach liczę, nie? To jest tam 8 tysięcy nawet miesięcznie. To 10 miesięcy by nic nie robił, tylko zbierał na płótno. A z czego żyć rodzinę i wszystko? To samo Sienkiewicz pisał o Krzyżakach i Kraszewski też. Dlaczego dwóch ludzi zupełnie różnych o tym samym pisało w tym samym czasie? Bo Kraszewski był agentem francuskim, a Sienkiewicz siedział w Rosji i dostawał od cara pieniądze. To twierdzenie, że pisał ku pokrzepieniu serc, jest takie infantylne, że to w ogóle się nie chce wierzyć. Jak można pisać na przykład w stanie wojennym ku pokrzepieniu serc, to Urban najlepiej pisał. No tak, najlepszy w tym czasie, jedyny wydawany. Nie mogę pisać ku pokrzepieniu serc tylko przeciwko Jaruzelskiemu w momencie, kiedy on rządzi, bo on mi za to nie zapłaci przecież. I tak samo nie można pisać było ku pokrzepieniu serc Polaków przeciwko carowi, kiedy car mi płacił. Żadna książka Sienkiewicza nie mogła być wydana bez pieczątki cenzury. A jak była cenzury, to znaczy była zgoda cara. On dostał 1 000 000 rubli. W tym czasie majątek 2000 hektarów dawał rocznie mniej więcej 1000 rubli. A on dostał 1 000 000. Nikt nie pisze, co się z pieniędzmi stało. No musicie Państwo na to patrzeć, kto zapłacił i za ile. Dużo takich mamy bzdur.